Też zauważyliście to, że im ciężej pracujecie, to tak naprawdę jesteście bardziej zmęczeni, a nie bardziej bogatsi? To jest ogólnie śmieszne, ponieważ ludzie myślą, że jak pójdą na nadgodziny do pracy, to staną się jakimś cudem bogaci, a to tak niestety nie jest, tak? Ty będziesz miał chwilowy przypływ do gotówki, ale chcąc nie chcąc, niestety doba ma 24 godziny, nie jesteś w stanie przebić jakiegoś tam pułapu, przykładowo pracując w zwykłej pracy. Bo ten system właśnie tak jest zbudowany, żebyśmy działali na czyjś rachunek i dopóki ty tego nie zrozumiesz i nie zaczniesz korzystać z narzędzi, które dają ci niezależność, to zawsze tak naprawdę będziesz częścią czyjegoś planu. Ja osobiście to zrozumiałem już jakieś 2-3 lata temu około i wtedy właśnie zacząłem uczyć się już innych jakichś umiejętności, próbować różnych naprawdę możliwości biznesów, żeby żyło mi się w przyszłości po prostu lepiej. Wiele z nich nie wypaliło, na wielu z nich straciłem pieniądze, straciłem czas, ale na ten moment, słuchajcie, znalazłem coś, co naprawdę w moim przypadku przynajmniej sprawdza się świetnie. Jestem aktualnie w darmowej grupie, w darmowej społeczności, która uczy tak naprawdę wszystkiego od podstaw, w jaki sposób generować sobie dodatkowe, nawet nie jedno, a dwa źródła dochodu, które naprawdę w perspektywie czasu mogą się rozrosnąć bardzo mocno, ponieważ mi na ten moment to dodatkowe kilkanaście tysięcy złotych na pewno udaje się z tego biznesu wyciągnąć, więc jeżeli również chciałbyś zobaczyć, co to za biznes, to napisz w komentarzu info albo bezpośrednio zobacz w link w moim bio, tam jest przekierowanie do grupy, gdzie tłumaczę, na czym to wszystko polega.